Siemano farmingowe świry, witam w materiale, w którym porównam buraki cukrowe z ziemniakami. Kolejnym, a zarazem ostatni odcinek, w którym porównam zwierzęta, pojawi się dokładnie za tydzień, od dnia publikacji tego materiału. Lecz jeśli pod tym filmikiem będzie 50 łapek w górę, od razu go opublikuję. Nie przedłużając, zaczynajmy. Aby zasadzić oraz wykopać ziemniaki, należy zaopatrzyć się w sadzarkę do ziemniaków, której najtańsza wersja kosztuje 21 tysięcy euro, ścinacza łęcin, którego cena wynosi 9000 euro oraz kombajn, który kosztuje 112 tysięcy euro. Łączny koszt to 152 tysiące euro plus oczywiście koszty nasion. Aby zasiać oraz wykopać buraki, potrzebujemy siewnika, najtańszy kosztuje 13 tysięcy euro, ścinacza łęcin, który kosztuje 17 tysięcy euro oraz kombajn, który kosztuje 88 tysięcy euro. A więc łączny koszt to 118 tysięcy euro plus koszty nasion. Więc buraki wysuwają się na prowadzenie, gdyż musimy w nie zainwestować o 34 tysiące mniej niż w ziemniaki. Kontynuujmy więc naszą konfrontację. Na wcześniej nawiezionym trzykrotnie polu zasiałem i zasadziłem tyle samo buraków i ziemniaków. Gdy już wszystko urosło, po kolei wykopałem i sprzedałem, a oto wyniki. Jak widać, buraki wygrywają dzisiejszy odcinek, nie jest to strasznie wielka różnica, lecz ilość, jaką posiadałem, także nie była zbyt duża. A więc to tyle w tym materiale, subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych filmików z Farming Simulator 17 oraz innych materiałów, jakie się będą pojawiać na tym kanale. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!